Ło, widziałeś jak... O Jezus, o matko, nie chciałbym tak dostać, ci powiem.
Doszło do szczęki ładnie.
Nie chciałbym tak, w życiu bym tak nie chciał dostać.
Powiem ci, ja nie wiem, czy on się obudzi za 5 minut, bo to jest, wiesz, on teraz leży sztywny, on nie wie, co się dzieje.
No, pokrzywiło, nie?
No.
Ciężki sport, panowie.
Chłopie, to z takiej gołej piąchy, no to szczęka tam pęka z miejsca.
Ośrodkowy. Chwilowo sparaliżowany ośrodkowy układ nerwowy.
O.
No.
Pan doktor.
O kurde, powiem ci.
No tu jest ogień. Nie ma co gadać.
To już wyższa liga.
No nie, tu jest hardcore, nie?
Zobacz, to jest.
Tam wchodzisz na taką galę i wiesz, i gęste powietrze jest. Wiesz, o co chodzi?
Ale też jeden cios na szczękę i siadasz.
No tam adrenalina jest w powietrzu, no normalne solówki, nie?
Zobacz, widziałeś ty? Gdzieś patrz. Ujej, żeby tylko przestał.
Ale powiem ci, jaka to musi być...
Powiedz mi, ile to charakteru musisz mieć, żeby wyjść tak. To jest przede wszystkim.
Wiesz co, no tak, o, krew na kamerze, zobacz.
Zobacz, to jest.
Z ryja kapie, ale do przodu.
To są wszystko waga ciężka, to nie są chłopaki
Ojej, widziałeś?
To jest waga ciężka, no ale to powiem ci tu jeszcze...
kurna po 40 kilo, tak siada wszystko.
Widziałeś, co robi jeden strzał?
Powiem ci szczerze, że tu może też coś się stać, oby nie, oczywiście. Daj Boże, o, to jest
Zobacz, co robi jeden strzał, widziałeś?
Ale zobacz, jak ładnie technicznie, jak to się wszystko fajnie odbywa, nie?
gleba. Gleba. Ja gadałem z tym Glebą, normalny chłopak, taki w gadce grzeczny, uprzejmy gość.
No, spotkaliśmy go na konferencji, no.
Tak, tak samo ten Wasyl, nie? Piona, piona, wiesz, tu tego naprawdę, normalny takie chłopaki na poziomie, nie?
Nie no, panowie, to jest no, wyższy poziom boksu.
Uuu.
Nie, no tu jest człowieku, tu jest ogień, kurde.
Tu musi zawziętość, wytrzymałość, człowieku, odporność na ciosy.
Ale oni muszą to kochać.
No tak, tak.
To już można, tak, to już trzeba powiedzieć, że to trzeba nie lubić, tylko
No to trzeba kochać.
No tu masz Don
kochać.
Ty musisz kochać ten ból.
Diego, nie?
Kubiszyn, no.
Zobacz.
Ale zobacz, jak on się rusza, jak on jest dynamiczny, kurde.
Ja, oja.
No ale tu każdy umie, no to są bokserzy, wiesz.
No to każdy umie, tak, w przypadku nikt nie wychodzi.
Ten chłopak z tymi wąsami, no to jest zawodowy bokser, nie?
Ale chłopie, tam jest jedna sztuka i nie wiesz, co się dzieje.
Są i piękne kobiety. Z tego słynie Gromda.
No ale
Zobacz, to jest.
tam masz, wiesz, jeden strzał i lecisz do Pierzynowa.
Tu nie ma przegranych moim zdaniem, wiesz, tu wchodzisz i tu wygrywasz tym, że w ogóle tam jesteś w ringu.
Nie, nie. Tu przegrany jest wygrany.
Do zasięgu.
No człowieku, jakie to trzeba mieć jaja, żeby tam się bić, nie?
To no prawda. Nie ma już chyba nic bardziej hardkorowego.
Zobacz, to jest. Oje.
Nie.
Ten jest wielki, ten Maximus. Ze 2 metry ma, no.
Olbrzymi.
O.
No i stajesz naprzeciwko takiego gościa, zaraz to masz w głowie, nie?
No tam, no i wiesz, taki gość się zbierze, jest koniec, dobranoc, nie?
Oje. Zobacz, lewy.
Ten Kuźma jest dobry, bo on dynamiczny bardzo jest.
Tak.
Zobacz, prawy, prawy.
Jest zbudowany dobrze, no.
Ja.
Prawy, prawy i siemasz, patrz.
To już był, Cepeliada to była, nie? To już na chybił trafił.
Ale wiesz, no...
Nieważne, co było, chłopie, to ważne, że weszło.
Weszło.
Nie, no to naprawdę, dla tych chłopów to szacunek pełen, bo to już trzeba być kozakiem, żeby tam wejść, nie?
Nie no, super się to ogląda. Zobacz, jaka dynamika.
O, masz Wasyla, masz, zobacz, ten Wasyl.
Zobacz, lewy. Patrz,
No i tu wchodzą strzały, chłop stoi, ty.
dwie takie wytrzymał.
Tego już byś nie wytrzymał.
To musi mieć taką odporność swoją na ciosy, tego chyba już się nie da wytrenować.
No Kulej mówił, że nie ma odpornych na ciosy, tylko źle trafieni, nie? No ciekawe jak...
No nie no, słuchaj, to zbierasz po tej głowie, to chłopaki ważą ponad 100 kilo wszyscy praktycznie.
No tu jest jeden strzał i jest siemasz.
Zobacz, widziałeś, co jest?
I to nie był taki czysty i gościu leży.
No ale jaka masa, nie? Ten chłop ze 140 kilo waży.
Zobacz.
Wiesz, jaka masa i to jeszcze z luzu, bo to...
No zobacz, jaki ten Maximus wielki jest, widziałeś?
Trzymamy. Wow.
Ale tu też padł. Pa, ba. No jeden na szczękę i koniec jest. I dobranoc, zapierzynował już.
Chyba najbardziej gorące widowisko, jeżeli chodzi o sport walki w Polsce.
Ojej, widziałeś to? A to ten gleba zamiast gościa, widziałeś?
Ojej.
Ba. Ja gadałem z tym glebą, to mówił mi tam coś 160 amatorskich walk.
Tak.
I mówi, że tam...
Ale zobacz, jaka prędkość tych ciosów jest zadawana.
Tak, ale gadałem z nim, on mówi na solówkę, mówi tam nie ma problemu, nie? Że tam kto by nie podszedł, to wychodzi, nie ma problemu.
Ty, no chłopie, no że tu są solówki.
No tak, ale on mówi, że nie odczuwa jakiegoś tam wielkiego, wiesz, takiego strachu, nie? Żeby się bić czy tam coś.
Oje, o.
Tu jest jedno odkrycie się przypadkowe, jeden cios i cię nie ma.
I cię nie ma, no.
Jest koniec. I siema.
Może dlatego też to tak jest oglądane, dlatego właśnie.
I płyniesz. No ale to powinno być oglądane, no bo to jest, wiesz, no, czysta bijatyka taka, nie?
Raczej się chyba na punkty nie wygrywa, mi się wydaje.
Nie, nie, nie. Chyba punktów nie ma. Może z jedna walka na 10 to jest na punkty.
Nie ma punktów gromdy.
Tylko że chciałbym zobaczyć gości po trzeciej rundzie, nie?
No.
To jest tak.
Zobacz teraz.
Wow.
O, ale czyścio. Ba.
Jest od razu.
Te kombinacje, jakie to wszystko, kurde, takie luźne, nie? Masakra.
Ja ci powiem, co ja uważam na temat tych walk, nie? Na przykład MMA jest fajne, jest widowiskowe, ale tam, wiesz, są sztuczki, nie? Wyciągniesz komuś dźwignię na kolano, tam na nogę, na rękę, a tu jest taka czysta szermierka, jak wiesz, za dawnych starych czasów wychodziłeś z kimś na szable, nie?
Tak.
A tu wychodzisz na ręce.
Dobre porównanie.
Tu nie ma sztuczek. Tu po prostu nie ma sztuczek, tylko jest typowa walka taka, wiesz,
To jest dobre porównanie.
Są te sztuczki,
To jest bardzo dobre.
na zabój, nie?
uniki, wiesz, jakieś tam.
No tak, ale boksersko, boksersko.
No tak, przypuszczenie, ale bokserska Abus ma rację.
Ale tu nikomu tam, wiesz, palca w oko nie wsadzisz, nie wygniesz ręki, nadgarstka, wiesz. To co, panowie, 2 września lecimy na tą dziesiątkę, tak?
No lecimy obowiązkowo.
Pewnie, że tak.
Zobacz.
Jeżeli byśmy nie mogli zobaczyć tego, to nie wiem, gdzieś w telewizji to można obejrzeć?
Na gromda.tv.
No i co, no w systemie paper, tak?
Tak, kupujesz, no.
I oglądasz. I się podniecasz.
Ale nie, jedziemy na to 100%.
I się boisz.
No my jedziemy na pewno.
Nie, jedziemy, bo ja to muszę zobaczyć z bliska, bo tam jest niepowtarzalna atmosfera na pewno, wiesz, o co chodzi, ta adrenalina tam w powietrzu jest, wiesz, tam jest bardzo
Sam klimat, zobacz wokół ringu jaki jest, nie tylko na ringu.
bardzo gęste powietrze.
Gromda 10 już 2 września. Kup pay-per-view na Gromda TV.